Witam w cyklu Tanie Lunchowanie, gdzie testujemy oferty lunchowe knajp. Dzisiaj jesteśmy w Piccolo Pizzaiolo na ulicy Dereniowej sześćdziesiąt. Tutaj jest to knajpa, która serwuje tylko pizzę właściwie. Zobaczymy, co mają w ofercie na lunch. Lecimy szybko do środka, bo jest zimno.
Już jesteśmy w środku i wiemy, że oferta lunchowa obowiązuje od dwunastej do szesnastej i do wyboru jest sześć pizz i jakiś napój. Woda, lemoniada albo espresso. Cały lunch kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych. Aha, bo ja muszę coś powiedzieć teraz. No dobra, to powiem coś. Lemoniada dobra, taka kwaśna, ja lubię kwaśne, nie lubię przesłodzonych napojów, więc dla mnie super. I fajne jest też to, że dostaliśmy duży, dużą szklankę tej lemoniady. Pamiętam, jak byliśmy w innym miejscu, w którym też była lemoniada do lunchu, to była to taka malutka szklanka dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a tutaj jest porządna szklanka.
Jeżeli chodzi o wystrój knajpki, to jest tutaj dosyć ładnie. Jest w takim włoskim stylu, są puszki po pomidorach. Widać, że Aperol Spritz można tutaj dostać, bo jest ładny neon. Leci jakaś przyjemna muzyczka, dosyć taki nie narzucający się wystrój. Jest jakaś taka przestrzeń dla dzieci, to jest nawet spoko dla tych ludzi, którzy mają dzieci, przynajmniej. No i ogromnym plusem, przynajmniej dla mnie, jest to, że jest otwarta kuchnia i można zobaczyć, jak pan wyciąga pizzę z piekarnika jeszcze parującą. No to zawsze tak zwiększa zaufanie, nie? Do kuchni, więc to na plus. I to też daje taki klimat trochę domowy, że patrzysz, jak to jedzonko jest przygotowywane. Spoko.
A meczyk?
A meczyk spoko, że jest. Dla mnie zawsze plus, ale wiadomo, że bojkotuję mistrzostwa w Katarze. Tylko polska reprezentacja. Nie chcę z pełnymi ustami, muszę się tego oduczyć, bo zauważyłem, że często mówię po prostu z pełnymi ustami we vlogach i właśnie to robiłem znowu. Bardzo dobra ta pizza. Super, że jest posypana jeszcze jakimś takim twardym, dojrzewającym serkiem z góry. Ciasto jest bardzo cienkie, bardzo takie podpłomykowe, trochę przypomina naleśnik. Dobra neapolitańska pizza, naprawdę bardzo przyzwoita. Na razie spróbowałem tylko margaritę, jeszcze muszę sprawdzić tę, która ma na sobie też grzyby. I hapsariana.
I co, nagrywa się?
Tak.
No to pora na ostatni etap, czyli finalny werdykt. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja bym dał dziewięć na dziesięć znanych włoskich piłkarzy tej restauracji, bo pizza była naprawdę pyszna, lemoniada była smaczna. Nie wiem dlaczego dziewięć na dziesięć, ale w sumie, no nie wiem, nie, nie zaskoczyła mnie czymś takim, że to było jakieś niesamowite i zrobiło na mnie jakieś kosmiczne wrażenie, ale była to bardzo dobra neapolitańska pizza.
Ja, ja się w sumie z tobą zgadzam, bo była bardzo dobra i cena jest super, bo my zapłaciliśmy za te dwa lunche pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc to pięćdziesiąt osiem, super, no to jest bardzo dobra cena za dwa, dwa posiłki i jeszcze napój.
pięćdziesiąt osiem. No.
I bardzo się najadłam, jestem super, super najedzona. I jest to dobra pizza, ale nie jest chyba najlepsza. Ale myślę, że jest tak w top sześć pizz w Warszawie.
Top, top sześć.
<laughs> Top sześć. A top sześć to już jest dobry wynik.
To już jest nieźle. To już jest nieźle.
To jest dobry wynik. No dobra, dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć też dam.
dziewięć na dziesięć wło- znanych włoskich piłkarzy.
Nie wiem, jaka była kategoria, nie słuchałam cię chyba. Znanych włoskich piłkarzy. dziewięć na dziesięć znanych włoskich piłkarzy. Tak, to jest moja ocena.
To wszystko. Ariana jeszcze musi wam powiedzieć klasycznie jedną ważną informację.
Subskryberujcie i łapki w górę.
Dzięki. Do zobaczenia. Jest jakiś znany włoski piłkarz? Ten bramkarz. Buffon.
Jeszcze chciałabym coś dodać, bo mam takie wrażenie, że nie opisałam takiego, tego doświadczenia w pełni, no bo na pewno warto, warto dodać, że no, te składniki były super i ser był pyszny, i sosik był świetny, i oliwę dostaliśmy. Była mega dobra oliwa czosnkowa, bardzo dobra pikantna oliwa z jakąś pikantną papryczką. No i super było, naprawdę było okej. Dajemy dziewięć na dziesięć, bo jesteśmy marudami, ale moglibyśmy dać dziesięć na dziesięć, bo to naprawdę było super, super dobre jedzonko.